Szybkimi krokami dobiega końca Łódzka Amatorska Liga Siatkówki. Rozgrywką z udziałem 52 zespołów od początku patronuje Telewizja Toya.
Przed nami ostatnie mecze 15. sezonu Łódzkiej Amatorskiej Ligi Siatkówki, a organizatorzy już mogą szykować się do wielkiego finału, a w nim w Ekstraklasie panów zagrają siatkarze PGE i Dzikusów, którzy gładko przeszli fazę półfinałową.
PGE awansowało do finału, pokonując Iskrę 2 razy 3-2 i 3-1. A drugim finalistą będą Dzikusy, tak jak w ubiegłym roku, które również pokonały w dwóch meczach Phantom 3-1 i 3-0.
Niespodzianką w Ekstraklasie mężczyzn jest porażka Iskry, która przez wiele kolejek liderowała rozgrywkom. Z kolei sensacją zakończył się pierwszy mecz półfinałowy w Ekstraklasie kobiet. Liderujące po rundzie zasadniczej Dzikusy przegrały 2-3 ze stacją Nowa Gdynia.
Personalnie Dzikusy rzeczywiście wydaje się, że są najlepszą drużyną, ale pozostałe trzy drużyny, które walczą w półfinale, no, mogą sprawić tutaj sporą niespodziankę.
Jak sądzę, marzeniem jest zdobycie medalu. Już nie pytam o kolor, bo na pewno marzy się złoto.
To znaczy tak, w zeszłym sezonie zdobyliśmy brązowy medal. W tym sezonie mamy nadzieję na wyższą pozycję.
Kto wie, czy zespół trenera Bogusława Justa nie będzie musiał odłożyć marzeń o złotym bądź srebrnym medalu na przyszły sezon, bowiem w pierwszym spotkaniu półfinałowym Dream Team przegrał z Jutrzenką Bychlew 1-3. Mecze w poszczególnych ligach toczyć się jeszcze będą do końca marca, a wielki finał odbędzie się 14 kwietnia z udziałem znamienitych gości.
Chcielibyśmy zaprosić na finał reprezentację Resursy, która w 1979 roku zdobyła Puchar Polski, jeden jedyny, ale ponieważ mamy kontakt z tymi osobami, praktycznie cały zespół jest i myślę, że tutaj się pojawi.
Rozgrywki Łódzkiej Amatorskiej Ligi Siatkówki odbywają się w hali Szkoły Podstawowej nr 205 przy ulicy Dąbrówki. Organizatorem ligi jest Klub Sympatyków Piłki Siatkowej, a patronem medialnym Telewizja Toya.